Jak to ktoś mądry kiedyś powiedział, sprzedaż to nie jest biznes nawracania niewiernych. Partnerem odcinka jest staygroup.pl. STAY Newsletter. Punkt zainteresowania. 22 czerwiec 2023. To znaczy, że w sprzedaży powinieneś się interesować ludźmi, którzy w jakiś sposób interesują się tobą. Jeżeli nie ma tego po drugiej stronie, to właściwie już możesz przestać się tym zajmować, bo prawdopodobnie i tak za chwilę wypadniesz z obiegu. Jedną z kolejnych wartościowych umiejętności w życiu sprzedawcy jest umiejętność oceniania potencjału oraz szacowania wartości prawdopodobnych relacji z klientem. I teraz nie zrozum mnie źle, bo jak można wielokrotnie wcześniej zauważyć po moim stanowisku i wypowiedziach, jestem ostatni do dokonywania ocen, do sugerowania się założeniami i wrzucania wszystkich do jednego worka. Oczywiście, dalej tę narrację uważam za jedyną słuszną, natomiast tutaj chodzi o coś zupełnie innego. Nie każdy handlowiec potrafi zrozumieć, nie każdy do tego dojdzie w ogóle w swoim zawodowym życiu, a niektórzy potrzebują na to wiele lat doświadczenia. Na to, że nie każdy będzie twoim klientem.
<laughs> Yeah, boy.
Po prostu. Nie jesteś w stanie obsłużyć wszystkich. I to, co mam na myśli, nie ma nic wspólnego z twoim czasem, ani sposobami zarządzania sobą, czy swoim kalendarzem. Nie. Tu chodzi o to, jak to się ładnie mówi, że każdy klient ma swojego sprzedawcę. Niektórym ludziom po prostu nie sprzedasz, bo do siebie nie pasujecie. To jest naprawdę bardzo prosta sprawa, ale wymaga dużego poziomu samoświadomości i takiej autorefleksji. Sprzedaż to jest forma współpracy dwóch stron. To wszystko musi grać, musi się zazębiać i musi współpracować. Zwykło się też mawiać, że w relacjach tych musi być tak zwana chemia pomiędzy jej uczestnikami. Jeżeli jej nie ma, to właściwie nie jest to sprzedaż, którą tutaj praktykujemy i opisujemy, a jest to jakiś występ w konkursie piękności albo jakaś inna forma wykorzystania jednej strony przez drugą. Jeżeli jesteś w biznesie budowania sprzedaży długoterminowej, powtarzalnej, wysokowartościowej i relacyjnej, to powinieneś czuć chemię ze swoim rozmówcą. Jeżeli jej nie ma, to nie czekaj na nią, bo prawdopodobnie nie będzie jej w ogóle. I teraz najtrudniejszy z elementów całej tej układanki. Czasem trzeba zrobić krok wstecz.
Take a big step back and literally face!
Spojrzeć na dany temat i zastanowić się, czy ja go mogę prowadzić dalej. Jeżeli nie, to może warto oddać go komuś innemu. Może on lepiej przypasuje do wizji współpracy danego klienta, albo po prostu odpuścić ten temat, podziękować i spożytkować tę energię w relacjach, które mają sens i są fajne dla obu stron. No po prostu tak jest. Ja rozumiem koncepcję tego, że nie wstajemy od stołu bez przybicia piątki i podpisu na umowie, ale to nie zawsze jest ta droga. Ta koncepcja trwania do samego końca też ma swoje zasady. To nie jest tak, że należy walić głową w mur i czekać, aż mur się przesunie. Sprzedaż to nie jest biznes nawracania niewiernych. Nie każdemu klientowi musisz coś udowodnić. Nie dla każdego klienta będziesz wartościowy czy wartościowa. Nie każdy klient się tobą zainteresuje. I nic nie szkodzi. Dopóki masz świadomość tego, że tak jest, potrafisz nacisnąć pauzę i podjąć decyzję co dalej. Nie kop się z koniem. Szkoda czasu i zdrowia i raczej to ty skończysz ze złamaną nogą, a nie on.
Sprzedaż ma być fajna, ma być kontaktowa i relacyjna. Nie każdy będzie twoim klientem. Wybieraj ich świadomie i pracuj z tymi, dla których twoja wiedza, umiejętności, a także sposób bycia mają znaczenie i są odpowiednie. Jak wspomniałem już wcześniej, mamy pewne umiejętności, z których korzystamy w sprzedaży. Mamy swoje narzędzia, mamy nawet swoje sztuczki, ale oprócz tego mamy swoje własne sposoby ich używania. Niektóre z narzędzi, nawet jak w definicji u każdego wyglądają podobnie, to w rzeczywistości będą działały zupełnie inaczej. Zatem niektórym odbiorcom nie będą po prostu pasowały. Ja jestem ze Śląska i wielokrotnie widziałem na własne oczy, że handlowiec nie był w stanie obsłużyć klienta z powodu tego, że jego rozmówca nie mówił po polsku i tego samego oczekiwał od swojego sprzedawcy. Zatem ten, co nie umie gadać, jak był sprytny, to przekazywał klienta do swojego kolegi, który do godki był pierwszy. I co? I świetnie. Ten albo mu się odwdzięczał po sprzedaży, albo w niedalekiej przyszłości oddawał mu swojego klienta, który miał inne oczekiwania. Tak, w zespole ambitnych handlowców też można i da się współpracować. Zatem pomyśl nad tym, czy przypadkiem nie kopiesz się teraz z koniem i nie poświęcasz zbyt wiele czasu na jednostronną relację sprzedażową, albo nie tylko sprzedażową? I zobacz, na spokojnie pomyśl, czy ma to sens dłużej ciągnąć. Baw się dobrze. Dzięki za to, że tutaj jesteś. Jeżeli te treści Ci się podobają i są dla Ciebie przydatne, to opowiedz nam o tym w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli chcesz, to możesz go oczywiście udostępnić swoim znajomym czy na swoich mediach społecznościowych. Wszystkie takie udostępnienia będziemy oznaczać na naszym Instagramie @staymaciej. Pamiętaj też o tym, żeby polajkować ten film i zasubskrybować nasz kanał. Algorytmy to lubią, no a ja lubię to jeszcze bardziej.
STAY Newsletter. Przed użyciem zapoznaj się z treścią całego odcinka oraz w razie wątpliwości zapoznaj się z instrukcją wideo, do której link znajdziesz w opisie filmu. Przed wprowadzeniem zmian, do których może zainspirować Cię niniejszy materiał, skonsultuj się ze swoim wnętrzem i sprawdź, czy na pewno tego chcesz, gdyż każda zmiana zagraża Twojemu bieżącemu życiu i może ujawnić obszary do poprawy.